Cześć, Pasieka Gromadzyń. Opowiem wam, słoneczko wyszło dopiero teraz i powiem wam, co tu się dzieje w ogóle. Tutaj jest ta rodzinka, która była w nastroju rojowym. Jak widać, pszczoły dużo wychodzi, ale po prostu się oblatują. Wczoraj nie było dni, znaczy dnia lotnego, nie było wczoraj warunków lotnych. Padał u nas deszcz, spadło 13 litrów wody. Dzisiaj z rana było zimno. Było zimno dopiero, no nie wiem, z godzinę jest słońce, no i te pszczoły po prostu wyszły, a jest godzina, już wam mówię, która, 16:39. Więc dzisiaj raczej nie zajrzę, bo chociaż słońce wyszło, to temperatura miała być dosyć niska. I też już sprawdzam, ile jest. No pokazuje, że jest 11 stopni. No ale słońce wyszło, troszkę się, wiecie, te powietrze ogrzało, no i tak jak tu pokazuje, pszczoła się oblatuje. Ile ja tutaj? Ja nawet dwa rzędy z pięciu nie przejrzałem przed tym ochłodzeniem, bo po prostu nie zdążyłem. No dzisiaj, tak jak mówię, no już jest późno, teoretycznie teraz no w słoneczku jakaś tam temperatura jest, ale już zacząłem inną robotę, chcę ją skończyć, a jutro ponoć ma być słońce już od rana, cały dzień ma być słońce, nie ma być ciepło jeszcze, ale no w słońcu myślę, że powyżej 20 stopni będzie, więc będzie można dalej tutaj robić te przeglądy, dokładać korpusów, no bo to głównie o to chodzi, żeby zdążyć przed wyrojeniem. Ale powiem wam coś, <laughs> patrzcie, u mnie drabina już czeka. No powiem wam tak, ochłodzenie w poniedziałek ma być już 20 stopni, cały tydzień 20 stopni. Jeżeli te pszczoły są w nastroju rojowym, a zwłaszcza teraz nie można było zajrzeć przez te dwa dni, przynajmniej u mnie, nie wiem jak w innej części kraju, to może tak być, że będzie ciepło, pszczoły się wyroją. No bo jeżeli jest chłodno, to pszczoły niechętnie się roją, więc jest szansa, że jutro jeszcze jakiś rój nie wyjdzie i zdążę tutaj przejrzeć. No jest troszkę roboty, no bo tak jak widzieliście ostatnio, no i zakładanie tych poławiaczy pyłku troszkę zajmuje. Przeglądanie ramek, czy nie ma jakichś mateczników rojowych, no to trwa. Więc jak skończę tą pasiekę, to będę zadowolony jutro i najwyżej w niedzielę. No trudno, ale trzeba będzie pracować na tej drugiej pasieczysku. No, tak jak widzicie, ja z rana dzisiaj, tak jak mówię, pszczoły w ogóle nie wychodziły z ula, było tam 7-8 stopni. No to o 9 rano wykosiłem już tutaj kosą i tak samo byłem na drugim pasieczysku. Tam również wykosiłem trawę, no bo już była długa, już te mniszki poprzekwitały u mnie w większości, więc można było się za to zabrać.
A później może nie być tak czasu. No powiem wam, no na weekend, czyli sobota, niedziela, chcę tutaj po prostu wszystkie przeglądnąć, dołożyć te korpusy. Cały tydzień ma być naprawdę dobra pogoda, podlało deszczu, więc pszczoły będą bardzo intensywnie pracować przez ten tydzień. I do majówki, bo ja na majówkę 3 dni sobie wolnego robię, tak jakby, więc muszę wszystko tu przygotować. Przed majówką będę tworzył raczej na pewno odkłady i możliwe, że jutro przełożę larwy. Jeżeli będzie to słoneczko, no to będzie szansa, że będzie większe przyjęcie. Ogólnie jak się przekłada larwy, no to lepsze są przyjęcia, jak jest dobra pogoda niż zimna. Pomidorów <laughs> nie posadziłem, bo zimne noce. No przymrozku u nas nie ma, ale no pomidor, jeżeli będzie tam, wiecie, kilka stopni, to też może zacząć chorować od temperatury. Więc czekam do tego poniedziałku. Jeżeli ja sobie dzisiaj, no dzisiaj nie, dzisiaj mamy jeszcze piątek, jak to nagrywam, filmik pójdzie w sobotę. Jeżeli w sobotę i w niedzielę ogarnę te pasieki, dwie, no to w poniedziałek po prostu zajmę się tymi pomidorami. Już będą ciepłe noce, ma być ciepły tydzień, więc jest też szansa, że nie będzie trzeba jakoś dogrzewać tych namiotów i tych pomidorów się nic nie stanie. No widzicie, u mnie już po wiśniach, wiśni już nie ma, przekwitły, jedynie tylko jabłonki, więc tak naprawdę już jest po sadach. No i ten rzepak kwitnie, główny pożytek teraz pszczoły tu latają, mają, no są tu 4 pola niedaleko pasieki. Miałem przewozić, teraz już nie ma szans, bo już są po pierwsze ule za ciężkie. No jeszcze może na tych dwóch korpusach to jakoś by do samochodu zmieścił. Na trzech niby też wejdzie, ale to już stwierdziłem, że tutaj mam bliżej, będę sobie pyłek poławiał przez cały ten tydzień, jak założę teraz poławiacze. No i po prostu lepiej mieć to blisko, żeby ten pyłek codziennie zabierać. No, a pokażę wam jeszcze, co ja tutaj w ogóle robiłem przez te 2 dni. Tak, widzicie, to wszystko jeszcze pachnie farbą, ponieważ musiałem dokupić korpusów. Ogólnie jak zauważyliście, tam gdzie niegdzie do drewnianych już zacząłem dodawać te styropiany, tam jeszcze mam ramki w tych styropianowych, no bo już mi się skończyły korpusy drewniane. Teoretycznie mam tyle samo rodzin co rok temu. Miałem 80 i teraz mam 80, ale w tamtym roku no po pierwsze nie było takich intensywnych pożytków, u nas wszystko wymarzło i dużo, dużo rodzin było na dwóch, na dwóch i pół, no tam na 3 korpusy to w sumie się dało, ale bardziej właśnie, żeby rozładować jakiś tam nastrój rojowy w gniazdach, chociaż rok temu nie było rojliwego roku. No za to teraz to jest. Dużo, dużo osób znajomych mówi, wszyscy praktycznie mają gdzieś miseczki z jajeczkami. No pewnie za kilka dni będą mateczniki, bo gdzieś się coś przeoczy, tak jak tam w tym jednym Także no, rok rójkowy. Pomimo tego, że pszczoły mają co robić, no to tak intensywnie, szybko zalewają po prostu ramki, że no po prostu, wiecie, chcą się roić, mają dużo, dużo zapasów, mało miejsca, już matka jest ograniczana i no niestety. Także widzicie, wczoraj wstałem rano, zadzwoniłem, akurat są ule od Sułkowskiego, bo niedaleko mnie, znaczy ule, korpusy, niedaleko mnie Sułkowski ma firmę, on produkuje ule, właśnie jakieś tam elementy drewniane. Ode mnie to jest godzina drogi samochodem, więc podjechałem rano, kupiłem, ile mi się tam zmieściło, wróciłem, pomalowałem jeszcze wczoraj raz, no i dzisiaj raz z rana. Także są dwa razy malowane, może jakoś bardzo nie jest to taki kolor mocny, no, nie, no ale nie będę też 10 razy malował. Uważam, że dwa razy wystarczy. Po prostu co jakiś czas trzeba będzie odświeżać, co parę lat, żeby po prostu, tu nie chodzi o kolor, tylko bardziej, żeby po prostu no jakoś zabezpieczenie było tych uli. Także do mnie już przyszło przed chwilą właśnie paczka z farbą do tych styropianów. No tutaj były takie styropiany, że ja w ogóle je kleiłem jakimś klejem, nie wiem nawet czy to się trzyma, zaraz będę sprawdził, jak tak to jeszcze to pomaluję. Widzicie, jakimś tam tą taśmą złapałem, ale widzę, że gdzieniegdzie nawet nie trzyma, ale trzeba będzie jeszcze jakoś to podkleić. I tutaj mam troszkę tego jeszcze do malowania. No, także ja po prostu no malowanie, jeżdżenie po te korpusy, troszkę węzy też zrobiłem, tam chyba ze 100 ramek. No węza idzie dosyć szybko, myślę, że jakbym cały dzień robił, to kilkaset ramek by wtopił w te przygotowane już ramki z drutem. No tutaj widzę jeszcze troszkę jest kwiatów na tej późniejszej czereśni, no i tutaj jabłonki. No, tutaj mam pomalowane, widzicie, tu jest 7, jeden już przełożyłem, 8, no i tam będzie 9. No tutaj teoretycznie mógłby być 10, ale te korpusy są bardziej tu. No bo tu są na przykład dwa, widzicie, tu są dwa korpusy, tu też dwa. No te 2,5, no to do tych średnich rodzin może starczy, no zobaczymy. Ale tak czy siak, no nie mam 10, tylko 9. Myślałem, że to starczy, no bo w końcu mam o 9 kompletów, o 9 uli więcej, a pszczół tyle samo. No ale okazuje się, że ten rok, no powiem wam, nie zdziwię się, jak wybitne rodziny będą musiały 4 korpusy dostać. I też nie mam. Żeby się nie okazało, że za tydzień znowu będę jeździł, kupywał. <laughs> No ale no zobaczymy, zobaczymy. Z jednej strony no fajnie, no bo to by znaczyło, że pszczoły no ładny pożytek tutaj przyniosły. Ale no mówię, no kurczę, wolałem kupić, ponad 20 korpusów kupiłem. Ale nawet widzicie tu, ile jeszcze jest tych korpusów drewnianych, gdzie będę musiał dodać po jednym, plus druga pasieka, tam jest 19 i tam jest cały czas też na dwóch korpusach, więc choćby tam pójdzie 19 korpusów. Tutaj jeszcze przełożę do tych 8 uli, które jeszcze za chwilę pomaluję.
No teoretycznie, no zobaczę, jaka jest siła. Jak są jakieś słabsze, to może zostawię któryś z tych po dziadku ulach, no i wtedy nie ten. Troszkę więcej będę miał tych korpusów w razie czego. No, także no taka robota. Widzicie, no niby pogody nie było, człowiek powinien odpoczywać, a gdzie tam? Jeszcze mam uliki weselne, tak samo kupowałem jakiś czas temu, to też na refundację z miesiąc temu, czy ileś, jeszcze nie rozpakowane, są takie białe. Więc też chciałbym je pomalować. No, także niby przy pszczołach człowiek nie robił, a 2 dni roboty miał. No to jak mówię, już jest prawie 17, pójdę jeszcze pomaluję trochę. Jeżeli zdążę to pomalować i będę miał jeszcze trochę czasu, to dalej będę węzę wtapiał. No i tak w kółko. <laughs> Taka robota. Ale fajnie, że już 2 razy te korpusy drewniane pomalowałem, bo tak naprawdę jutro już będę mógł je zakładać. No bo one przesną przez noc i będzie można. No, aczkolwiek no ja będę szedł tutaj w tym rzędzie, czyli na pewno te 6 tutaj uli burnata dostaną poławiacze, dostaną korpusy, plus ten jeden drewniany, bo skończyłem na tamtym leżaku. Miałem je przekładać, ale powiem wam, dałem nadstawkę. Lekko jest podniesiony daszek, ale nie powinna woda zaciekać czy coś i tak zostawię. No, wtedy jeszcze jeden ul mi zostanie, tak jakby. A te styropiany, które tu pomalowałem, pokazywałem, to przełożę któreś z tych uli drewnianych, po to, abym miał więcej korpusów i żeby nie zabrakło. No. Także to tyle, jeżeli chodzi o tutaj taki podsumowanie tego. No tak jak widzieliście no, w ostatnim filmiku. Nastrój rojowy może być większej ilości rodzin niż tylko to, co zajrzałem. Dlatego <laughs> tutaj drabina jest w pogotowiu. Ale mam nadzieję, że nie trzeba będzie jej użyć. Często tutaj na tych wiśniach właśnie wisiały jakieś roje. No ja na razie nic nie wiszę. Jedynie co to hak do wiaderka. Jak będę zrywał wiśnie albo czereśnie, to się przyda. Serio, zaglądam teraz po gałęziach, czy nie wisi gdzieś rój. Nawet nie tyle, że dzisiaj wyszedł, co mógł kiedyś. No, pięknie tutaj bez już rozkwit i pachnie. Pszczoły super pracują. No, powiem wam, intensywny, intensywny, naprawdę intensywny start sezonu. Dobra. Tak, zastanawiałem się, czy to na pewno farba, bo jeszcze mam zamówione. Wiecie co? Zamówiłem flamaster jednak do znakowania matek w niebieskim kolorze na ten rok. Bo nie wiem, czy ja będę miał czas po prostu opalitkami matki znakować, a przynajmniej jak flamasterem znakuję, to wiem, że moje, a te, co są z opalitkami, to od hodowców i wtedy jak nawet zgubię notatki, to wiem od kogo.
No, także otworzę tu, wezmę sobie jakiś, tylko tutaj rozłożę papier i zaczniemy malować. Tutaj niewiele zostało, więc może uda się to pomalować i jeszcze te uliki. A jak nie, no to jutro może z rana jeszcze uliki. Tych ulików mam 10 nowych. No i mówię, takie białe to wolę na zielono, wiecie, to nigdy tak nie rzuca się w oczy jak jakieś kolory. Także pierwsze tam ule Burnata, co kupiłem, były takie kolorowe, bo po prostu nie powiedziałem, że ja chcę zielone, no a później już zacząłem zielone zamawiać i po prostu nie widać tak daleko. Nie? Jeżeli gdzieś wywożę na plantację, to zawsze bezpieczniej, że jakiegoś złodzieja, jakiemuś złodziejowi to w oko nie wpadnie. Słuchajcie, ostatnio się ktoś pytał, jaka to jest farba. No pisze, profesjonalna farba do malowania uli styropianowych polimerowo-silikonowa. Na ale drogo. <laughs> Znalazłem. I no tak to wyglądało, więc ja tu ani nie polecam, ani w tym sensie, że jakiś mam współpracę z firmami czy nic. No po prostu ktoś się pytał, to pokazuję. Ja tam znalazłem, może są lepsze, może nie będzie długo to trzymać, nie mam pojęcia. To po prostu ja jestem zadowolony z tego koloru. Mogło być lekko ciemniejsze, no ale jest jakie jest. No, także taki litr farby zamawiam po prostu w internecie, no i dobra, ja się biorę za robotę, tylko muszę iść po pędzel. No dobra, bo zaraz pewnie będą pytania o to, jak te uliki wyglądają. Powiedziałbym, że podobne do tych, co są, kiedyś kupowałem na AliExpress, ale wyglądają na porządniejsze. No z refundacją to wyjdzie, ja wiem, 60 zł, no bo około 90 jest taki ulik. Trzeba będzie tutaj powtapiać węzeł jeszcze, no ale z zewnątrz myślę, że można pomalować, żeby nie był taki biały, widoczny z daleka. No wiadomo, jakby były koło siebie te uliki, to dobrze by było, żeby były w różnych kolorach. Ale ja je raczej tak od siebie kawałek albo w innych stronach świata, że tak powiem, wylotki, więc myślę, że może być jeden kolor. Także coś takiego. No podobne te, co brałem rok temu od Łysonia, pamiętacie? Co mi <laughs> borsuk jeden zniszczył, pogryzł na jesień. Podobna konstrukcja, tylko tu cena była niższa. No i inny producent, ale to jest właśnie od wyrobka. No, także kupiłem wcześniej na refundację sobie 10 takich ulików, więc też je pomaluję tą farbą. Już sobie wymieszałem tą farbę, przygotowałem sobie jakieś podłoże. No dobra, to może jeden ulik sobie tu pomaluję i zaraz wam pokażę, jak to wyszło, bo ule to już widzieliście, a uliki sam nie wiem, jaki będzie efekt końcowy.
No, także trochę tego sprzętu udało się pomalować. Trochę korpusów, trochę dennic wysokich, poławiaczy pyłku, jakiś tu daszek. No jest to jak jest, to już jest taki przebrany. No. Także widzicie, robota jest niby nie przy pszczołach, a cały czas. No ale ten sprzęt dostałem teraz, to nawet nie mogłem tego na jesień zrobić. Więc tak po trochu, po trochu, ale już kończę. No zostało mi parę tam fragmentów tego sprzętu, niektóry jest rozwalony, część się jeszcze do czegoś nadaje, o tutaj tyle tego. Więc tak naprawdę godzina czy tam dwie, o ile mi farba starczy, bo zostało z pół litra z tych 2 litrów, które tutaj kupiłem. Więc ile mi się uda jeszcze pomalować, tyle mi się uda. Słońce już zachodzi, jest 8, ja już nie mam sił, dlatego kończę. No zresztą zaraz nie będę nic widział. Nie wiem w sumie, czy słońce zaszło, chyba już zaszło. Chyba jest 5 po ósmej. No, także znowu coś tu śpiewa. Piszecie mi czasem, że kosy, że drozdy, no nie wiem, nie znam się. Są aplikacje na telefon do tego, żeby rozpoznawać te głosy. O, kaczka. To słyszycie? No, widzicie, czyli nawet <laughs> coś tam znam, ale z tych śpiewających, nie kwaczących, no to nie bardzo. Ale powiem wam, zimno jest i żaby coś nie kumkają. Zazwyczaj jak już słońce zachodziło, to żaby zaczynały koncert. Albo rzeczywiście jeszcze troszkę za wcześnie, no bo w miarę jeszcze jest jasno. Albo jest tak zimno, że się pochowały te żaby dzisiaj i po prostu nie w głowie im amory, bo jest za zimno. No, także ja już kończę. No jutro będzie więcej działania. W pasiece też się postaram coś nagrać. No fajnie by było przełożyć te larwy. O ile ten starter w ogóle się nadaje. Tu jest ten ul, który tam podzieliłem reprodukcyjny. I no jeżeli jest na tyle tej pszczoły, że ona nie wróciła, tylko wiecie, wróci stara, a młoda zostanie. To też jest dobre. No, najlepiej by było zrobić starter z 3 godziny przed przekładaniem larw. Wtedy by miały silną już takie poczucie, że matki nie czują. I zamiast jakichś tu ratunkowe gdzieś po bokach, to z ramki hodowlanej byłaby szansa, że pociągną. No ale wtedy musiałem to zrobić, no i mam nadzieję, że się to wykorzysta. Jak nie, no to wiecie, kupię jakąś matkę. Zobaczymy jak z tymi odkładami. Najpierw fajnie by było właśnie dołożyć te korpusy. No zresztą trzeba, no bo się poroją, jak tego nie zrobię. Sprawdzić, jaki jest stan tego nastroju rojowego w pasiece. I po tym już po niedzieli po prostu gdzieś, no może nie od razu w poniedziałek, ale gdzieś środa, czwartek zacznę robić odkłady. Czyli też będzie przegląd. Chociaż wiecie, można też tak robić, że ten czerw, który przeniesiony jest do miodni, zabierać. I wtedy na przykład podawać matkę i odliczyć sobie, ile dni minęło od przeniesienia tego czerwiu do góry i na przykład jak minęło te 7, 8, no teoretycznie powinno być 9, ale nawet już tam 7-8 dni minie, pozrywa się mateczniki ratunkowe, poda matkę i są bardzo dobre przyjęcia. No bo jeżeli dajemy matecznik, to można matecznik dać od razu po utworzeniu odkładu, no ale to zobaczymy, czy mi po prostu przyjmą te larwy, bo jest dosyć chłodno. Jak nie, to pewnie gdzieś zamówię, jeżeli będę miał odkłady, ale tak jak mówię, wtedy można nawet pozabierać ten czerw z miodni. On już tam będzie, no w zależności kiedy się przeniesie, bo z tamtych rodzin, co już tam poprzenosiłem, to już bym wiedział, że jest ileś tam dni, a ten, co dopiero przeniosę, no to też inna będzie data. Dobra, tak czy siak, ja już kończę. W następnym odcinku będzie więcej z pszczołami. Cześć, trzymajcie się.